Z tej strony Piotr, Green Play. Chciałem tutaj po prostu podziękować wszystkim hodowcom za współpracę, za zaufanie. I tak jak zawsze, już przy okazji, żebym nie zapomniał, zapraszam sklepy do współpracy i jeżeli ktoś by jakieś tam, wiadomo, jakieś preparaty firmy Green Play, to zapraszam do sklepów, do hurtowni. A jeżeli w pobliżu nie ma żadnego sklepu, to jest kontakt tutaj z nami, ze mną jest tutaj, tak na przykład o, tutaj akurat na naszą stronę, tam też są opisy produktów, składy. No to jest akurat zestawy lotowe, tak przy okazji wspomnę. Jedynka, dwójka, wszystko dokładnie opisane, tak jak ma być, kiedy czysta woda, kiedy czysta karma, nie, jest wszystko zrobione z głową, ale to hodowcy wiedzą. To zestawy lotowe tak są wysyłane. Drodzy hodowcy, no na targach takie popularne produkty, które się sprzedawały. No wiadomo, elektrolit, broncho, tutaj probiotyki, głównie drogi oddechowe i jednak te produkty zestawów lotowych. Magnez, L-karnityna, aminokwasy, bronchoinhalik, bronchosalmetron plus zioła. No nie będę wymieniał grzyby w ogóle. W ogóle w Polsce od 3-2 lat widzę dużo preparatów się sprzedaje na grzyby, bo hodowcy też mylą bardzo, jakby powiedzieć, że jak gołąb nawet już do tego stopnia, że nawet zdychają, gołębie chorują, każdy myśli, że to drogi oddechowe, że to jakaś że choroba adeno, a to są po prostu drożdżaki, grzyby, które już tak się po prostu wnikają jakby w płuca, w przewód pokarmowy, nie tak jak kiedyś, że były na wierzchu, nie? Dlatego mówię, no to tutaj każdy wie, te wszystkie nasze produkty na grzyby. Akurat w płynie już się sprzedało, nie ma nic. Półlitrowy i ten 200 ml też herbisatin, fungi herbisatin też się sprzedał. No ale o teraz taki nowy produkt mamy oregano, 18%, to też na pewno fajnie bije grzyby. Mamy sedachol na wątrobę, to jest z biotyną w proszku, bez konserwantów, bo każdy się przyzwyczaił, że sedachol musi być w płynie. Uważam, że niekoniecznie, ale wprowadziliśmy teraz taki detoks na odtruwanie wątroby, nerek i w płynie, ale mówię, sprzedało się wszystko i minerały jeszcze są, też taki nowy produkt, ale też te minerały też się sprzedały, nie? O, to jest taki kluczowy produkt Leuzela, ale ja nie będę, to już każdy niech se wygoogluje, że tak powiem, nie będę zachwalał. Leuzel, rapotnik Leuzela.
Chciałem zaprosić na drugi rok, wiadomo, <clears throat> mam nadzieję, że zdrowie dopisze, będziemy spotykać się częściej. No i to wszystko. Drodzy hodowcy, żegnam się z hasłem dobry lot, zapraszam na nasze stoisko, zapraszam do sklepów, do hurtowni. Jeżeli coś, to kontakt ze mną 781 143 707. Służę pomocą pod każdym względem i żegnam się z hasłem dobry lot.
Hello, I'm Gino Clicque from Belgium. I'm racing pigeons since 1972. This year I brought a nice collection of pigeons to the show here, and I'm very impressed about the pigeon sport in Poland because I see so many young pigeons fanciers who are racing pigeons. So pigeon sport in Poland is still growing, and I'm very satisfied about the organization of the exhibition. They do a very good job, and I'm happy to come every year to promote my pigeons in Poland, that the people can use my pigeons and that they can succeed with the results of my pigeons. This is a pigeon of the famous Porsche of Pipa. It's a grandson in combination of my ace pigeons KBDB number 1. It's also the line of Golden King and Golden Princess and First Lady, all champions of KBDB in Belgium. So we try to bring the nice quality to here that pigeon fancy can succeed with the results of these birds. This is a big favorite of me, so waiting to have another future, and I hope somebody will buy it, and I'm sure he will be very satisfied about the results.
Zawsze oceniam pozytywnie, nawet gdyby ktoś tam coś wybrzydzał, czy nie był zadowolony, zawsze zachęcam odwiedzać, organizować, hodować gołąbki, lecić loty latem i mieć z tego wielką frajdę.
No, znajdujemy się na stoisku hodowli gołębi dalekodystansowych. Tutaj te gołąbki między innymi wróciły z lotu z Francji. Są do odstąpienia młode po nich. Wystawiamy te gołąbki po to, żeby po prostu ktoś chciał zobaczyć, może przyjechać na miejsce, może po prostu tutaj obejrzeć. No, organizujemy w tym roku lot Monte Cassino w 80. rocznicę 18 maja. Więc to będzie no, wymagający lot. Z takiego lotu jak już przyjdą, no to gołąbek jest wartościowy dla każdego chyba. Każdy by chciał chyba takiego wynik osiągnąć, żeby gołąbki wróciły. Na targach jest no, dzisiaj dość dużo zwiedzających oraz kupujących. Przeważnie różne mikstury, takie jak tam grity, mieszanki, no, różne takie dodatki.
Wystawa ogólnie przygotowana bardzo dobrze. Duża frekwencja wczoraj przede wszystkim. A dzisiaj? Dzisiaj to już smutki, nie?
Nie, powiem tak, jako coroczny tutaj przedstawiciel i, że tak powiem, hodowca, który odwiedza i ogląda, to muszę powiedzieć, że bardzo ładnie w tym roku, bardzo ładnie.
Każdy przeciągnięty.
Piękne gołębie, koledzy tutaj nam kupili wszystkiego, przyjechaliśmy z daleka, nie żałujemy, prawda? Panowie, do zobaczenia za rok.